Pod względem piłkarskim to były najwspanialsze mistrzostwa Europy od wielu, wielu lat. Byłem na wszystkich turniejach od 1996 roku i nie pamiętam, żeby było tyle ciekawych meczów. Właściwie nie było tutaj ani jednego nudnego spotkania. Padło mnóstwo goli, a wszystkich zakasowała oczywiście Que viva España. Nie było mocnych na tiki-takę. Może trochę nią zanudzali w trakcie turnieju, ale w finale z Włochami włączyli turbo doładowanie. Coś niewiarygodnego, niezapomniany finał. Przypomnę, że na poprzednich trzech turniejach w finale padał tylko jeden gol. Tu mieliśmy cztery. Na Euro 2012 oprócz tych wielkich, starych mistrzów błysnęli nowi, młodzi piłkarze jak Jordi Alba czy David Silva, dwaj strzelcy goli w finale, czy Juan Mata, czy Fernando Torres. Także przyszłość należy do Hiszpanii i super, że tyle spotkań mogli zagrać właśnie w Polsce. Muszę się do czegoś ze wstydem przyznać. Ja przed Euro obstawiałem, że w finale zmierzą się Niemcy z Holandią. Jeśli chodzi o Holendrów, to zdecydowanie możemy powiedzieć, że to największe rozczarowanie Euro 2012. Przecież to była drużyna wicemistrzów świata, dwóch królów strzelców z Bundesligi, Klaas-Jan Huntelaar, z Premier League Robin van Persie, który zdobył tylko jedną, jedyną bramkę, zawodził znowu fantastyczny Arjen Robben, zawodził Wesley Sneijder. Nie wyszli nawet z grupy, zdobyli mniej punktów nawet niż my, Polska. Niemcy aż takim rozczarowaniem nie byli, ale widziałem w nich faworyta. Wydawało mi się, że to jest jedyna drużyna, która może się przeciwstawić Hiszpanom. Wszystko było dobrze do półfinałowego meczu z Włochami, a w tamtym spotkaniu jednak Niemcy zagrali tak jak najmłodsza drużyna na Euro 2012, bo rzeczywiście pod względem wieku byli najmłodsi i zagrali jak banda niedoświadczonych dzieciaków, dali się przechytrzyć, bardzo zawiedli, bo wydawało się, że to może być dla nich pierwszy tytuł od 16 lat. Ten turniej nie miał jednego wielkiego bohatera, było ich wielu. Zobaczmy, że aż 6 piłkarzy zostało równocześnie królami strzelców, zdobywając zaledwie 3 bramki. Gdybyśmy szukali jednego bohatera, byłby to bohater zbiorowy, reprezentacja Hiszpanii, ale na szczęście w czasie całego turnieju błysnęło wielu, wielu zawodników, których przez ten turniej będziemy pamiętać. Na przykład Cristiano Ronaldo, który udowodnił wszystkim niedowiarkom, że potrafi grać w reprezentacji Portugalii tak samo na tak wysokim poziomie jak w Realu Madryt. Tak naprawdę to on wprowadził swoją drużynę aż do półfinału. Był też Andriy Szewczenko. Bardzo zazdrościłem Ukraińcom tego, że właśnie on, wielki 36-letni zawodnik, którego już wszyscy wypychali na piłkarską emeryturę, potrafił podarować współgospodarzom Euro 2012 zwycięstwo. Zwycięstwo dla Ukrainy, o którym tak bardzo my tutaj w Polsce marzyliśmy, żeby nasi piłkarze też wygrali chociaż jeden mecz, więc wielka chwała dawnemu wielkiemu zawodnikowi. No i oczywiście zapamiętamy ten turniej dzięki Mario Balotellemu, najbardziej szalonemu piłkarzowi i tego turnieju, i chyba współczesnego futbolu, który potrafił wygłupiać się na treningach, bawić nieprzyzwoicie chorągiewką, czy leżeć w pozie plażowicza, kiedy wszyscy koledzy ćwiczyli, ale w kluczowym półfinale z Niemcami potrafił zdobyć dwie bramki, które wprowadziły Włochów, przecież nie faworytów Euro 2012, aż do finału, a po tym spotkaniu dał nam najbardziej wzruszający moment Euro 2012, kiedy po meczu pobiegł i utonął w ramionach swojej przybranej włoskiej mamy Silvii, której wszystko zawdzięcza, której łzy pociekły z oczu. Także ten nieprzewidywalny Mario Balotelli dał nam i śmiech, i zachwyt golami, i niektórym także i łzy. Na Euro 2012 nie było nudnych spotkań. Gdybym miał wybrać najlepsze, to chyba byłoby to spotkanie półfinałowe Niemców z Włochami. Ale gdybym miał wybrać to najbardziej dramatyczne, to zdecydowanie mecz otwarcia Polska-Grecja, w którym było wszystko to, dlaczego kochamy futbol. Po pierwsze gol gospodarzy, cudowny Roberta Lewandowskiego. Po drugie nie do końca zasłużona czerwona kartka dla Greka. Dramatyczny rzut karny, schodzi bohater i wielka nadzieja Polaków Wojtek Szczęsny. Wchodzi Przemysław Tytoń, zostaje bohaterem, broni rzut karny. Także w tym meczu było i dla Greków, i dla Polaków, i piekło, i niebo, i wynik, który tak naprawdę nie był taki zły ani dla jednych, ani dla drugich. I to nie tylko jest z mojej strony patriotyzm. Wszyscy specjaliści, dziennikarze, koledzy z Anglii, wszystkich innych krajów podkreślali, to był najbardziej dramatyczny mecz Euro 2012.